Siemaneczko, sobota. Ja w tygodniu byłem bardzo chory, zobaczcie już. Liście lecą, wieje. Byłem dzisiaj po szczepionki. Te bobki siedzą, kocwaje zjadły wszystko. Zaraz wam wszystko opowiem. Pocztowy mi odleciał, bardzo mądry ptak. Zobaczcie, ja to przewożę. Tak, o. Jeszcze troszkę braku szczepionek. Oje. Uciekaj, Niuniuś. O. W takim pojemniku z chłodzącymi tymi. Parmawaki to kolegów, a moje to Mykosalmowir 120, to chyba 85. No, tak to wygląda. Jeszcze trochę tych szczepionek. I tyle. Zaraz wam dopowiem resztę. No i jestem po 17. Pogadało się z Karolem. Pozdrawiam cię serdecznie. O, masz tu mewki. Karol te. O. Śmieje się do ciebie, mewuncie. O, a tu druga. I już nakarmimy, bo trochę głodne są. O, a tu czarna. I tak. Wracając, szczepionki widzieliście. Ile tych szczepionek? 3 zabrał kolega. Idziemy szczepić pocztowe. Dobra, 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 dobra. Wy. Mewuncie. Mewuncie i mewuncie. Macie tutaj. O, głodne są. Szczepionki będziemy szczepić. Jeszcze te stare muszę poszczepić mykosalmowirem. Wam powiem. I jeszcze przed tymi wystawami, bo to wiecie, jak to jest. Tu sobie obejrzyjcie. Głodomury. O. A nie takie głodne, stare to tam czekają. O, to jest ładne. Stara. Nakarmimy razem. Ja wam poopowiadam. O, to jest ładne, stare. To jest bardzo ładne. O, to jest fajne. Ciemniejsze, ale zobaczcie to jakie.
No, stare pokazują klasę. Nawet ta kawowa, to buty takie, że... To są moje stare widyny, stare pary. Trochę się już popierzyły. O, tam zleciało wszystko, takie buty. Ładne, no ogólnie to ładne, jestem zadowolony. Kiedyś im sypnę pod wolierkę. Zobaczcie, jakie takie gołąbki się trzyma. Żadnych skarpetek przy nogach, nic. Wszystko kapcie jak malowane. O, ten jest taki ciemniejszy, ale zobaczcie, jakie to ma kapcie. To ma większe kapcie niż lota. Może tak go nagram od dołu. To ciężko nawet, ciężko jest cokolwiek pokazać. No ale tamta to fajna laleczka. To. Dobra, no tak to wygląda. Karolu, o zobaczcie, to małe gnidy to wchodzą w paśnik. <clears throat> Bardzo wieje pogoda. Uciekł mi ten pocztowy, powiem wam, przedwczoraj. No uciekł, no poleciał do domu sobie, bo ogólnie to byłem chory. We wtorek mnie coś połamało i 24 godziny leżałem z gorączką. Tak wam powiem. Masakra jakaś, wirus. Gołębie zdrowsze ode mnie. Dobra, nie będziemy się patrzyli, jak one się tu pchają. Pójdziemy tam dalej. No i mówię, jestem w domu. Trochę mi przeszło, bo to było we wtorek. W środę nie byłem w pracy, w czwartek też nie byłem w pracy. I mówię, takie słońce, otworzę te pocztowe, bo tak to się nie chciałem ich otwierać, bo mówię, ten pocztowy spadnie i go coś zeżre, ale 2/3 lotek mu już odrosło, nie? Tej długości, to mówię, no to już nie powinien spaść, coś tam powinien sobie dawać radę. No i otworzyłem, no to się połowa zerwała, ale tylko pocztowe, nie? Połowa się zerwała, połowa, później druga połowa się zerwała i on jak zobaczył, że one się tam podniosły, jak zaczął machać tymi skrzydłami, jeszcze nie czuł się tak na maksa pewnie, jak zaczął machać tymi skrzydłami, to mówię wam, Mówię, ciekawe co zrobi. O, to jest bardzo ładny gołąb. To. O. To jest bardzo ładny. To już jest klasa taka sama w sobie. O. To. To, o. I jak zaczął machać skrzydłami, jak poderwał się, jak się poderwał, jego nogi jak od papy się oderwały, to jak poszedł, to jak przecina. Ale tak, ale mocny, jak już się poderwał, to wam mówię. Twardy gołąb, naprawdę twardy, mocny gołąb. No te sobie tak jedzą. Zaraz pójdziemy dalej. Zamknę im tu szybkę, żeby nie wiało. O. Jedną ręką to tak ciężko. Wody zaraz dolejemy. O, tu jeszcze się trochę pierzą te żółte. O, widzicie? Pierzą, pierzą. Wszystko się pierzy, ale zdrowe wszystkie, ładne. Ładnie, pięknie. Idziemy karmić dalej. No i zerwał się i poszedł. Mam nadzieję, że do domu poleciał. <laughs> Jeszcze go zaszczepiłem. O, nagramy z tej perspektywy. Zaszczepiłem go. Jestem zadowolony, że się nie zmarnował. Mam nadzieję, że do domu doleciał. Bo o to chodziło, nie? Żeby doleciał do domu. Naprawdę, od tego hycla, co go złapał i go wyciął, on się uratował. Coś go tam, ja go znalazłem na ulicy. O, ziarenka nasypiemy tamtym. Ja go znalazłem na ulicy. Widzicie, jak go doprowadziłem. Ale i to gołąb taki, że <clears throat> zobaczcie, blawindry, jakie buty. Że jego to nawet można by było 2 lata trzymać, czy 3, i on i tak by poszedł. Widzieliście, nieraz wypuszczałem gołąbki. Nie wiem, po jednym dniu. Pocztowe mają dobrą pamięć. I zostawały, a tamten jednak miał chęć lecieć do domu. Tu nasypiemy im. O, trochę tu, trochę tu. O. Zaraz im wody dolejemy. Spokojnie. Jak na wojnie. Wodę mają.
Teraz się im doleję. Te sobie żyją. Ładnie się pierzą. Kapcie duże. Wszystko się ładnie pierzy. Mewuncie niebieskie to są tak. Karol, dla ciebie. <laughs> To są mewki, to są pocieszne, ale zobaczcie, do której bym tu nie podszedł, to zobaczcie, jakie to są pocieszne gołąbki, jak one chodzą, żeby tylko je nagrywać. O tak, kiwaj, kiwaj. One się w ogóle nie boją. O, nie boją ja. Aż przeskakują wszystkie. Dobra, idziemy trochę do jasnych. Trochę Robertowi nagrać. O, zobaczcie tamtą lawinderkę. Dobre, co? Buty. No i tak to jest. Z tymi gołębiami ja byłem chory, jeszcze jestem. <coughs> Jakiś taki kaszel suchy. Coś, no wirusy panują. Niestety. Bardzo niedobrze się dzieje. Ale mówię, gołębie zdrowe. U gołębi lepiej niż u mnie, bo to jakaś masakra jest. Z tym wszystkim wam powiem. Poczekajcie, nasypę im żarcia. No, więc tak, szczepionki mam. Teraz wyczaję, żeby był ten, pogoda ładna, żeby była. No to się kujnie je tym mykosalmowirem. Ale powiem wam, że w tych pocztowych mam tak. Chyba mam ze 6 samic. Nie? I 3 samce tylko. <laughs> Ale może coś przez jastrząb, może coś zeżrę. Byle nie samca. Także ten samiec by mi się przydał, ale tam wiecie. Jak coś, to się tam dokupi. Macie też. O, ładnie się pierzą. Stadko moje, trochę pocztowych. No, tu są dwa stare samce, te falowe. I dwa stare falowe. I młody jest. Poczekajcie, ale... Tak, i młody jest. I młody jest. To jest samiec, a reszta samice. Nawet to duże takie bydle, co tam, o, to co się patrzy tam z tyłu. Samica, bo to w parę szło. Właśnie temu bydlakowi, co Co sobie do domu poleciał. No i dobrze, nie. Mam nadzieję, że go nic nie zjadło, że doleciał. Goło mądry. O. Tych poszczepimy. Staruszków. Młode to już były szczepione. Ale może jeszcze jakiego młodego też się może jeszcze raz. Zobaczymy, zobacz. Wszystko musi być zjedzone. O. Tutaj jest tak. Te to wody mają. A tamtym zaraz dolejemy jeszcze. Nie ma problemu. O. I sobie chodzą. Troszkę tych nagramy, troszkę tych. Jest co nagrywać. Nic nie sprzedaję. Wszystko lata. Dzisiaj też wieje, u was też pewno wiatr. No i ładnie sobie dziubią. Dziubią, skubią. I tyle no. Tylko ze mną jest nieciekawie, ale tak to. Co do gołąbków, zdrowia to nie można powiedzieć. Jest wszystko super. <clears throat> Oby tak dalej. Tylko z moim zdrowiem. Ale mnóstwo ludzi jest chorych, wam powiem. Nie wiem jak tam u was, ale u nas tutaj w Poddębicach to kurde. Teraz moja żona chora, syn. Syn był pierwszy chory, z 2 dni przede mną. Później ja, teraz żona i ciekawe kiedy młody będzie. Czekaj, zasuniemy trochę tą szybkę. O. Dziubią. Idę wody nalać. Co tu nagrywać? Trzepią się, polatałyby. Bym chętnie je dzisiaj wypuścił, ale dzisiaj to tak wieje, że masakra. Ładnie się pierzą. Jakoś tam się pierzą, jakoś wyglądają. I tak to wygląda u mnie. <clears throat> Jutro może wam coś nagram. Na razie to mam chrypę. <clears throat> Jeszcze taki suchy kaszel, ale to mówię, masakrycznie. Narka, trzymajcie się wszyscy zdrowo. O, pojedzą i śpią. <laughs> Bobki.
Dużo teraz jedzą, bardzo dużo i bardzo dobrze. Ja się cieszę, jak jedzą. O to chodzi. Na razie, cześć. Piszcie, jaka pogoda u was. <laughs> O, tu jest fajny gołąbek na takiej lencie. O, a nie, poleci, nie nagram. O, to widzicie, jaką fajną lentę ma. O, to jest fajny samczyk, taki rozpłodowy, jasny. Na razie, trzymajcie się jeszcze raz, zdrówka życzę, cześć.